Siema, z tej strony Zohan i gramy tu w grę w World of Tanks, nie? Dobra, bez opierdalania się, gramy. Już kurwy dostają. Na naszym kanale będzie kurwa.
Dostaliśmy zbiornik. Jedna z gąsienic uszkodzona. Gąsienica uszkodzona. Może się zerwać w każdej chwili.
O chuj.
Straciliśmy gąsienicę. Czołg unieruchomiony.
I właśnie w takich przypadkach przydają się naprawy.
Oberwaliśmy z wozu!
O kurwa, dobra, to był jeden z szybszych meczyków, trzeba przejść do następnego. O kurwa. Czym by tu zagrać? Dobra, weźmiemy miejsce. Dość fajne teamy są. Gramy, nie ma opierdalania się, nie? O kurwa. M103, T54, OB jest S3, T20, 64. Dobra, jakoś se poradzimy. Ja szczerze na tą mapę polecam taktykę na prawo się, bo większości ludzi jeździ tam na prawo, na prawo jest całkiem dobra nadupczanka. Można też jechać środkiem, nie od razu odbić tymi górami w lewo. I można ich zaskoczyć od tyłu, ale to jak masz dużo art i niszczyciel czołgów, to jest bardzo do dupy plan, szczerze mówiąc, bo oni tam lubią kampić. To już wtedy jest po tobie.
Do boju!
Albo bo lubią też kampić na kwadracie B7, B6, B5, tych co zaznaczam. Ja jadę za górami, no głównie zawsze prawie jeździłem za górami, nie? Przyzwyczajenie. Kurwa. Chyba że nie dużo ludzi jedzie na prawą stronę, to wtedy trzeba nakurwiać lewą, nie? Bo już wtedy nie ma szans. Rozdupcą nas wtedy oni od tyłu. No już pierwsi przeciwnicy. Szczerze mówiąc, nie jestem fanem pojazdów typu IS, tylko bardziej takich niszczycieli. Ja uwielbiam grać niszczycielami, nie? Typu bardziej, nie wiem, T28 itp. No widzicie, tu już są kampy. Więc nie opłacałoby się jechać. Nie umiem po prostu grać z CK tankami jak ty.
Tym go nie pokonamy.
No właśnie widać. Kątować też nie za bardzo umiem.
Łamie zniszczony! Możemy strzelać tylko do bliskich celów.
O, te chuje.
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy.
Oj, chyba nas tu coś za mało.
Peryskop naprawiony, ale to wciąż piekielnie delikatne urządzenie.
Trzeba się wycofać.
To musiał poczuć.
Siadło.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
Dobra, trzeba osłaniać z tyłu, no bo jeszcze padnę. No i po chuj, żeś się wpierdalasz, oni sami pojadą, ja pierdolę. Dobra, chuj. O.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał.
Łe. Widać, że ich team to jakieś noby, nie umieją w ogóle grać. Aj. Ale my też tam z drugiej strony za to dostajemy. Tutaj niedużo ludu też nie ma HP.
Jednego mniej.
O! I sam szczerze mówiąc nie opłaca się wyjeżdżać, bo to jest... To ma mało pancerza, nie? To nie jest taki T28 Prot niszczyciel, nie? Który wszystko odbije. Taka skałka. To ma chyba 100 frontowego pancerza, ale działo można powiedzieć takie samo jak przy szóstce, tylko większa penetracja i szybciej się ładuje. Moimi ulubionymi czołgami, jakie teraz są, to są T28, Ferdynand, no on IS-3 też jest dość fajny. Nie mogę na niego narzekać. Ale mówię wam. O, widzicie, nie umiem za bardzo grać czołgami, trzeba przycelować. Nie przycelowałem i spieprzyłem sprawę. Teraz jeszcze on dostanie, się wystawia. O. I my będziemy dostawać wpierdol od tyłu. Bo mało pojechało tam.
Kierowca oberwał.
Kurwa mać.
Nie możemy jechać.
Kierowca padł. Pewno T-54 na kurwie od tyłu.
Gąsienica uszkodzona! Może się zerwać w każdej chwili! Pocisk zrykoszetował!
Chyba się uwziął na mnie. O.
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy!
O kurwa. Nie wiem, jak się tym szczerze czołgiem gra. Nie wiem, gdzie się przebija.
Wynośmy się stąd.
No. O tym, co mówiłem. Dobra, to było na tyle, dostaliśmy wpierdolnie, ale fajnie się grało, szczerze mówiąc. Dobra, na razie.